Oglądacie program Disco Relax, czas na pytanie jubileuszowe, czyli 20 lat w doszli moglibyśmy wam w tej pierwszej części programu Disco Relax. Kochani, mam zapomniany nietypowy, taki nietypowy typ na topa. Na 20-lecie naszego ulubionego programu 20 ulubionych największych piosenek z lat 90. Możecie zgłaszać na stronę 3 wasze na głosowanie na waszym Facebooku. A zatem rozpoczynamy, uwaga, specjalną złotą dwudziestkę z programu Disco Relax. Już za chwilę zobaczycie pełnych teledysków na typu na topa. Zaczynamy, ta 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 ta. Serce o niej płacze i nadzieję jest pisze, bo dziewczynę, którą kocham, opuściła nagle mnie, zostawiła me uczucia i zostały całkiem sam. A ja o niej ciągle marzę i jej ona w sercu mam. O miła moja, czy straciłem kiedyś cię? Czy zrobiłem ci coś złego, że ci ze mną było źle? O miła moja, czemu właśnie wyrusza cię? Czy twe serce jest tak twarde, że opuszczasz teraz mnie?
Wiesz, grubała. Gdzie poznasz kobietę?
W sercu został smutek i wspomnienie tamtych dni. Ja cieszyłem się tak bardzo ze spędzonych razem chwil. Swych ukochanych nie zobaczy nigdy już. Nie przytulaj znów do serca najpiękniejszych wszystkich róż. O miła moja, czy straciłem kiedyś cię? Czy Zrobiłem ci coś złego? Czy ci ze mną było źle? Obiła ja ty, czemu właśnie wyruszam cię? Czy twe serce jest tak twarde, że uznasz teraz mnie?